Dziś, w piątek trzynastego, dzień naznaczony symboliką, która często budzi strach i niepewność, jesteśmy zaproszeni do refleksji nad prawdziwą siłą, która nas porusza. Dla wielu ta data owiana jest przesądami, pechowymi opowieściami i strachem przed nieznanym. Jednakże dla tych, którzy wierzą, jest to dzień jak każdy inny, aby potwierdzić naszą ufność w Bożą moc i szukać ochrony w niebie przed wszelkimi negatywnymi wpływami. Na przestrzeni wieków ludzie tworzyli mity i legendy o tych dniach, nadając im znaczenia budzące niepokój i niepokój. Prawda jest jednak taka, że żadne zło nie może zbliżyć się do tych, którzy ufają Bogu i zwracają się do Niego z wiarą i szczerością. Ojciec Pio, znany ze swojego niezachwianego oddania i orędownika w trudnych czasach, jest idealną postacią, która może nas prowadzić w tym dniu. W najbliższy piątek trzynastego musimy pilnie odłożyć na bok wszelki strach i zastosować modlitwę jako tarczę. Modlitwa łączy nas ze Stwórcą, wzmacnia naszego ducha i chroni nas przed wszystkim, co może nam zaszkodzić. Nie zostawiaj więc tej chwili na później. Poświęć teraz kilka minut i dołącz do nas w pełnej mocy modlitwie za wstawiennictwem Ojca Pio. Napisz w komentarzach: ja i moja rodzina jesteśmy chronieni przed wszelkim złem. I módlmy się. Módlmy się do Ojca Pio o ochronę. O chwalebny Ojcze Pio, wierny sługo Boży, który został obdarzony Bożymi darami i świętymi ranami, prosimy Cię, wstawiaj się za nami u Pana. Pośród cieni tego dnia szukamy boskiego światła, które prowadzi i chroni. Ty, który z odwagą i wiarą stawiałeś czoła duchowym zmaganiom, naucz nas wytrwałości w obliczu wszelkich wyzwań. Niech wasze przykłady pobożności inspirują nas do całkowitego zaufania Bogu, nawet gdy okoliczności wydają się ciemne i trudne. Ojcze Pio, w swoim nieskończonym współczuciu, czuwaj nad nami i wysłuchaj naszych próśb. W tej chwili modlitwy oddajemy Ci nasze niepokoje i lęki, pewni, że zaniesiesz nasze intencje Panu. Prosimy Cię o Twoje wstawiennictwo, abyśmy zachowali nas od wszelkiego zła, chronili od wszelkich niebezpieczeństw i umocnili w wierze. Dziś, w piątek trzynastego, szczególnie wołamy o wybawienie. Niech wszelkie negatywne wpływy, ciemne myśli i siły, które próbują nas odciągnąć od ścieżki Bożej, zostaną usunięte z naszego życia. Niech nasze rodziny, nasze domy i nasze serca napełnią się boskim światłem, stając się fortecą przeciwko wszelkim przeciwnościom. Naucz nas, Ojcze Pio, nieść nasze krzyże z cierpliwością i miłością, tak jak to czyniłeś w swoim życiu. Kiedy nasze ciężary wydają się nie do zniesienia, pomóż nam pamiętać, że Pan nigdy nas nie opuszcza. Prowadź nas, abyśmy nawet w najciemniejsze noce widzieli nadzieję, która pochodzi od Chrystusa. Ty, który byłeś pocieszeniem cierpiących, bądź dzisiaj także naszą ucieczką.
Wstawiaj się w naszych najpilniejszych potrzebach duchowych i materialnych. Zanieście nasze najgłębsze prośby do nieba i przedstawcie je Panu z waszą czystością i zapałem. Złóż tutaj zamówienie z wiarą i pewnością siebie. Ojcze Pio, potężny orędowniku, chroń nas przed pułapkami wroga. Wybaw nas od wszelkiego zła, które może przyjść na ten dzień i każdy dzień naszego życia. Niech Twój przykład wiary zainspiruje nas do ciągłego poszukiwania prawdy, sprawiedliwości i pokoju na naszej drodze. Prosimy Cię także za tych, którzy są zagubieni, bezradni i osłabieni w wierze. Poprowadź ich z powrotem na ścieżkę światła i daj im siłę, aby pokonać próby. Niech Twoja miłość do cierpiących będzie latarnią morską dla wszystkich, którzy potrzebują pocieszenia i wskazówek. I na koniec dziękujemy Ci, Ojcze Pio, za Twoją obecność w naszym życiu. Wiemy, że Twoje wstawiennictwo ma moc otwarcia drzwi, które wcześniej wydawały się zamknięte, i dokonania cudów, które przekraczają nasze zrozumienie. Refleksja i zakończenie. Niech ta modlitwa będzie dla Was chwilą duchowej odnowy, aktem poddania się i całkowitego zaufania mocy Bożej. Ojciec Pio uczy nas, że wytrwała modlitwa, odmawiana ze szczerego serca, jest w stanie przemieniać rzeczywistość. W piątek trzynastego tego zabierz ze sobą pewność, że nie jesteś sam. Bóg jest po Twojej stronie, a wstawiennictwo Ojca Pio jest pomostem pomiędzy Twoją wiarą a niebiańskim tronem. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, podziel się nią z kimś, kto również potrzebuje nadziei i ochrony. Nie pozwól, aby obawy tego dnia wpłynęły na Twój spokój. Światło Boga jest silniejsze niż jakikolwiek cień. Ufaj, módl się i żyj z sercem pełnym wiary. Amen. Powtórz tę modlitwę z wiarą. O chwalebny Ojcze Pio, wierny sługo Boży, który został obdarzony Bożymi darami i świętymi ranami, prosimy Cię, wstawiaj się za nami u Pana. Pośród cieni tego dnia szukamy boskiego światła, które prowadzi i chroni. Ty, który z odwagą i wiarą stawiałeś czoła duchowym zmaganiom, naucz nas wytrwałości w obliczu wszelkich wyzwań. Niech wasze przykłady pobożności inspirują nas do całkowitego zaufania Bogu, nawet gdy okoliczności wydają się ciemne i trudne. Ojcze Pio, w swoim nieskończonym współczuciu, czuwaj nad nami i wysłuchaj naszych próśb. W tej chwili modlitwy oddajemy Ci nasze niepokoje i lęki, pewni, że zaniesiesz nasze intencje Panu. Prosimy Cię o Twoje wstawiennictwo, abyśmy zachowali nas od wszelkiego zła, chronili od wszelkich niebezpieczeństw i umocnili w wierze. Dziś, w piątek trzynastego, szczególnie wołamy o wybawienie. Niech wszelkie negatywne wpływy, ciemne myśli i siły, które próbują nas odciągnąć od ścieżki Bożej, zostaną usunięte z naszego życia.
Niech nasze rodziny, nasze domy i nasze serca napełnią się boskim światłem, stając się fortecą przeciwko wszelkim przeciwnościom. Naucz nas, Ojcze Pio, nieść nasze krzyże z cierpliwością i miłością, tak jak to czyniłeś w swoim życiu. Kiedy nasze ciężary wydają się nie do zniesienia, pomóż nam pamiętać, że Pan nigdy nas nie opuszcza. Prowadź nas, abyśmy nawet w najciemniejsze noce widzieli nadzieję, która pochodzi od Chrystusa. Ty, który byłeś pocieszeniem cierpiących, bądź dzisiaj także naszą ucieczką. Wstawiaj się w naszych najpilniejszych potrzebach duchowych i materialnych. Zanieście nasze najgłębsze prośby do nieba i przedstawcie je Panu z waszą czystością i zapałem. Złóż tutaj zamówienie z wiarą i pewnością siebie. Ojcze Pio, potężny orędowniku, chroń nas przed pułapkami wroga. Wybaw nas od wszelkiego zła, które może przyjść na ten dzień i każdy dzień naszego życia. Niech Twój przykład wiary zainspiruje nas do ciągłego poszukiwania prawdy, sprawiedliwości i pokoju na naszej drodze. Prosimy Cię także za tych, którzy są zagubieni, bezradni i osłabieni w wierze. Poprowadź ich z powrotem na ścieżkę światła i daj im siłę, aby pokonać próby. Niech Twoja miłość do cierpiących będzie latarnią morską dla wszystkich, którzy potrzebują pocieszenia i wskazówek. I na koniec dziękujemy Ci, Ojcze Pio, za Twoją obecność w naszym życiu. Wiemy, że Twoje wstawiennictwo ma moc otwarcia drzwi, które wcześniej wydawały się zamknięte i dokonania cudów, które przekraczają nasze zrozumienie. Refleksja i zakończenie. Niech ta modlitwa będzie dla Was chwilą duchowej odnowy, aktem poddania się i całkowitego zaufania mocy Bożej. Ojciec Pio uczy nas, że wytrwała modlitwa, odmawiana ze szczerego serca, jest w stanie przemieniać rzeczywistość. W piątek trzynastego tego zabierz ze sobą pewność, że nie jesteś sam. Bóg jest po twojej stronie, a wstawiennictwo Ojca Pio jest pomostem pomiędzy twoją wiarą a niebiańskim tronem. Jeśli ta modlitwa poruszyła twoje serce, podziel się nią z kimś, kto również potrzebuje nadziei i ochrony. Nie pozwól, aby obawy tego dnia wpłynęły na twój spokój. Światło Boga jest silniejsze niż jakikolwiek cień. Ufaj, módl się i żyj z sercem pełnym wiary. Amen.